Hej, witam was serdecznie, tu jest elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z gry SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom. W poprzednim odcinku oczyściliśmy sobie tą syrenią kryjówkę yy, i, i pokonaliśmy bossa yy, kreweta? Kreweta, jakoś tak. A dzisiaj sprawdzimy sobie w tych, tych w domku Sandy. Yy, tu taki chyba komisariat to jest. No i potem udamy się w dalszą drogę, czyli Rock Bottom. Tamtą, o.
Uwielbiam otwierać prezenty.
Poniszczmy sobie. Mm, tu trzeba pewnie ten. Aha, zaś jakieś... Czekajcie, nam się uda jakoś to na... Jejku. Coś tam w ogóle jest. I jest tam coś, więc spróbujmy sobie, może jeszcze raz nam się uda, ale... Musimy poczekać, aż czas się skończy.
Kręglastycznie.
Okej, teraz będziemy wiedzieć, o co chodzi. <laughs>
Mówcie mi o toczach.
Otoczek. A, kurczaki. No co jest? A tu... <gasps> Uuu, a tu popatrzcie, mamy złote majtki.
Przesunąć się, idzie gąbka z pięcioma parami portek.
Majtki.
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Portki. Majtki. Aha, tam jest złota łopatka. I tam też jest ten, y, te portki. O, a tam jest złota łopatka. A jak? Jak mamy tam doskoczyć sobie? No nie, sprawdźmy sobie to. Spróbujmy jeszcze raz ten, ten, tą złotą łopatkę tam może ściągnąć. No okej. Okej. Poczekajmy. Jejku, SpongeBob, czemu jeszcze się nie złapał? Albo zrobię sobie to po, gdzieś tam między nagraniami, gdzieś, żebym sobie tylko to... Wow, wow. Dobre. Teraz mam trzydzieści jeden złotych łopatek. Sand Mountain. Jakieś mroźne zakamarki. Tam są jeszcze ten, ale to dopiero potem ten blokujemy sobie.
Oh no. Możeśmy się nie zgradali i... Okej, ile mamy już? Aha, trzydzieści jeden. Dobrze, chodźmy, sprawdźmy sobie komisariat policji. Coś ciekawego tu jest, albo ktoś. Okej, co tu pisze na tabliczce? O, oto katalog robotów. Stań na metalowej płycie przed urządzeniem, by je aktywować. Możesz korzystać z katalogu, by zapoznać się z opisami pojemnych, pojmanych, pojemnych, jakiś coś. Aha, czyli to samo, co żeśmy właśnie przeczytali. Aha, czyli te roboty, które żeśmy już widzieli. Szczegóły. Jeszcze mamy raz, dwa, trzy, cztery. Czterech robotów jeszcze nie poznaliśmy. No to następne te obrazki z bajki.
Uuu, błyszczy!
A jest tu coś, co ten? Czy tylko tak możemy wejść, ten, sprawdzić ten komisariat? Chyba tak, nic więcej tu nie ma. Okej, sprawdźmy sobie ten domek Sandy. Chociaż też tam nic za bardzo, za dużo nie będzie. No, wszystko się już ten porespiło. Tak, dobrze. Tam w domku Sandy jest.
Sandy, twoja kopuła z drzewem przecieka!
Jejku.
Te wredne roboty uszkodziły szkło, SpongeBob! Mój domek na drzewie jest pełen robotów i to twoja wina! Więc idź do środka i posprzątaj po sobie!
Aha, Boże, jaki on taki... Czyli mniej więcej to samo.
Au!
On taki wysk... Aha, bo tu ten, woda, nie ma wody.
Świeży jak powiew wiosny.
Dobrze, może byśmy
Pogardziłbym wodą. Ała!
duplikatory zniszczyć. Jejku.
Au! Au!
Aha. Jeszcze raz będziemy musieli sobie zrobić.
Przestań dziabdziolić i ruszaj robotę!
No wiadomo, że najpierw trzeba by było ten... Duplikatory.
Sos tartarski! O zgrozo!
Tu jest jeszcze. I co, wszystko? Czy jeszcze gdzieś ten jest? Tak, raczej ostatni to był ten.
W porządeczku i to rozumiem. Pewnie przyda ci się to bardziej niż mnie.
Mm, łopatka? Tak. Jejku, jaki wysuszona ta gąbka. Jaki nasz SpongeBob wysuszony, ale coś jeszcze tu możemy zrobić?
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
A do samego domku możemy? Nie, nie możemy.
Uwielbiam otwierać prezenty.
No i chyba tyle. Możemy wyjść. Bo nas okropnie wysuszyło. Patryk się patrzy. No okej, wszystko tu mamy. Więc udajemy się w tą stronę. No. Kamiennego dna. Ciekawe, jak nas czeka.
Witamy w ciemnych zakamarkach kamiennego dna. Zamieszkują je przedziwne stwory oraz koszulki pamiątkowe.
Koszulki <laughs> pamiątkowe. Ale musimy tam do samego końca dotrzeć. O, mamy nowego robota. Mm. Wow. Laser z oczu.
O, SpongeBob! Nie uwierzysz, ale cieszę się, że cię widzę.
Też się cieszę, że siebie widzę, pani Puf.
Siebie widzę. <laughs>
Roboty ukradły z muzeum bezcenne dzieła sztuki. Jeśli je odzyskasz, otrzymasz ode mnie złotą łopatkę.
Po co ci te wszystkie dzieła sztuki?
Nie zadawaj pytań, na które nie chcesz znać odpowiedzi.
Tylko zbieraj.
Dzieła sztuki można uznać za uratowane, pani Puf.
Jejku, stery, dzieła sztuki. Co jeszcze będziemy musieli znaleźć? Ten robot nazywa, nazywa się Śpioch. Sponge'ob musi się przekraść obok niego po cichu, inaczej robot się obudzi. By się zakraść, poruszaj delikatnie gałką lub naciśnij shifta. Dobrze, a najpierw chciałabym sobie to wziąć.
Mm, co to było? Dziwne. No chodźcie. Nie, to to samo pisze o tym skradaniu. Tak. A czy możemy go... Tak, możemy. Myślałam, że nie będzie można go...
Błyszczy.
Mm, nie możemy teraz wskoczyć tam niestety. Ale tam jest niebieski, błyszczący... O, jest. <laughs> Błyszczący przedmiot. Tam to jest pewnie zjeżdżalnia. Dobrze, to mamy ten, ten... Ileż sześć ich potrzebujemy zebrać. No, wybuchnij sobie. Ale nie... Dobrze. <laughs> Platformy zapadają się chyba, że SpongeBob bardzo ostrożnie się po nich przemknie. Czyli co, zakradać się można? To to samo. <gasps> A jednak trzeba się, się zakraść może, tak delikatnie, po cichutku.
Dawaj, SpongeBob, dawaj, SpongeBob, dawaj, SpongeBob!
Dawaj, SpongeBoby. Okej, jednak będziemy musieli się... Aha, dobrze, tylko się ten... Aha, mamy cię. Nie, wszystkie zielone. Aha.
SpongeBob, roboty plądrują Muzeum Skaliska i zniszczyły drogę prowadzącą do budynku. Musisz pogłówkować i znaleźć inną ścieżkę.
O.
Może przykleję wszystkie te znaczki i wyślę siebie pocztą.
Mogłoby zadziałać, ale skradając się zrobisz to szybciej.
No. Tam jest ten robocik, ten, ten, ten... Którego trzeba się zakraść. Mamy checkpointa.
Był robocik. <laughs> Nie trafiłeś sobie, kolego.
Stoisz przed Sponge-minatorem.
Okej, mamy otwartą. Jejku, gdzie jest duplikator jakiś? Pewnie gdzieś u góry. Tam jest. Hmm, musimy obok niego to.
Ała!
Odejdź ty, niedobry.
Świeży jak powiew wiosny.
<gasps> Jej.
Au!
Ale ty masz zasięg? Dobrze wybuchło. Mm. Bombowiec. To jest w tą stronę. Z sosem tatarskim. Ten robot. Jejku, nie ciesz się.
Au! Uwielbiam otwierać prezenty.
No chodź. Aha, to dla Sandy jest.
W sam raz na mnie. Ała!
Wow. Ale ja mam cela. Takiego bardzo złego jejku.
Au!
Zawsze musi nas dotknąć.
Uhu!
Czy w tą stronę coś jest? Tak, można nacisnąć znowu coś.
Świeży jak...
Kolejny ten dla Sandy. Okej, raczej z tej strony mamy wszystko. Tu jest ten. Musimy się zakraść. No i kolejny ten dla Sandy.
Au! Au!
<gasps> Łoj! No nie wiedziałam, że to tak może.
Jestem gotów, jestem gotów, jestem gotów! Łyszczy!
A ciekawe jak tu ten. Aha, kolejny dla Sandy. I co, najprawdopodobniej przydałoby się zmienić na Sandy, żeby tam do góry weszło. Ale to ten, to najpierw chodźmy sobie dalej w tą, bo i tak gdzieś tam do góry musimy dotrzeć.
Tam jest ta zjeżdżalnia. Na razie wszędzie mamy tu ten, ten powciskane te przyciski. Więc udajemy się w tą stronę. I zaś ten...
Ała!
No i jak mam się podkraść, jak on... Kurczaki. No i sobie.
Au! Czas się podkraść do śpiocha.
No właśnie. No dobrze, ale on jest w takim miejscu... Czekajcie, wrócę sobie po te portki. W takim miejscu, że musimy podskoczyć, żeby...
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
A on nas niestety za każdym, za każdym razem trafia. Może teraz? Zakrada mi się.
Świeży jak powiew wiosny.
A to jeszcze jeden jest. Ale to spoko, tu już ten... Damy sobie ładnie radę. O. No, okej, możemy tam do góry iść. No bo tu już nic nie ma, to jest ta zjeżdżalnia. Tam jest skarpeta Patryka. Dobrze, możemy się wrócić. I zniszczyć ten, ten duplikator nieszczęsny, wkurzający. Tam do góry. No, wszystkie te się świecą.
W sam raz na mnie. Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Podążysz za nami? Chyba nie. No nie. Albo musimy się poturlać. Najpierw sprawdzę sobie, jak bez właśnie tego turlania. Boże, taki głos, jakby coś jest pod nami. Okej, następny obraz. To jest duplikator, ale już ten, nie musimy go niszczyć. Tam jest jakaś kolejna łopatka. Tamtą przyszliśmy. A to gdzie nas zabierze? Tu do góry.
Uwielbiam otwierać prezenty.
Okej. Tam jest pewnie, tam jest skarpeta, nie pewnie jest, tylko jest skarpeta Patryka. No, to jednak będzie trzeba się skulkować. <laughs> Skulkować. Chyba. Jak tamten? Da się to tam gdzieś nacisnąć? Jakbyśmy skoczyli tu z powrotem. A przepraszam bardzo, co to za czary? Hmm. A poczekajmy, sprawdzę sobie jeszcze, co jest w drugą stronę. Co jest właśnie tam było. Było coś tu? Yy, nie. No okej, wiem, że musimy ten...
Gąbka wszystko umyje.
Pewnie tu jest to zablokowane. No i to musimy teraz nacisnąć i ten... Jejku. Jezu, co to za sejfy nas, nas rzucają. Ale widać ten ślady, gdzie będą, gdzie spadają te sejfy, więc możemy uniknąć ich. No, rzucaj sejfem.
Świeży jak powiew wiosny.
Okej, jesteśmy na górze.
Zbyt ładne. Nie wytrzymam.
No, to musimy do góry iść pewnie. Są jeszcze jakieś tiki. Ja nie rozwaliły tej armatki, a my możemy w ogóle ją tam zniszczyć. Tak, możemy spokojnie. Okej, tam jest coś, ale tam jest łopatka. Gdzieś na dole coś? Nie, tam jest ta zjeżdżalnia. A co jest tu na górze? Okej, to możemy sobie zmienić. I najprawdopodobniej to będzie Sandy. Powrót do Sandy, tak, powrót.
Jejku. Dziękuję, żeś wybuchnął.
Cóż za śliczności!
No. Okej, wszystko stąd, więc możemy sobie, sobie tu wskoczyć.
Z Teksasem się nie zadziera!
I... Okej, mamy to. Możemy się udać dalej. Aha, on już wie, że my tu...
Nie dorównuję teksańskiemu barbecue!
Wybuchaj. Okej, aha, tam jest skarpeta. A da, da nam się ten, ten? Tam wskoczyć sobie ładnie? Raczej powinno.
Cóż, to chyba uszczęśliwi Patryka.
Dobrze, dziewięć. Potrzebujemy jeszcze jedną i możemy oddać dziesięć. Okej. Okay. Jejku, jak się nie dało. Nie mówcie, że od nowa będę musiała to... Ojejku. Fuks. Fuks fuksem. Okej. Czyżbyśmy musieli zmienić tu Sandy, czy nie? No, mam już trzydziestą trzecią złotą łopatkę. No nic, zmieńmy sobie, bo może faktycznie potrzeba nam SpongeBoba. Tak, SpongeBoba. Właśnie to nie jest tak, że w obojętnie jakiej lokacji możesz sobie brać obojętnie kogo, tylko masz wybrany. Tu akurat SpongeBob albo Sandy.
Skorupin! Patrolujesz teren?
Nie, to moja druga fucha. Pracuję w ochronie. A teraz słuchaj. Jeśli chcesz zdobyć złote łopatki, musisz zamknąć system ochrony muzeum.
Musisz prasować te portki, czy same się wygładzają?
Ojejku.
Nie to co ty.
<laughs>
Uwaga, dzieciaku, to poważna sprawa. Jeśli nie rozwiążemy kwestii robotów, cienista mielizna zostanie zamknięta, a ja będę musiał wrócić do syna, jego żony i czwórki ich rozwydrzonych dzieci. Widzisz szyb wentylacyjny po drugiej stronie muzeum?
Owszem!
Tamtędy wyjdziesz z muzeum. Powodzenia, dzieciaku!
Nie zawiodę, Skorupinie!
Skorpień, Boże, ile płatek, pułapek, laserów. Bosiu.
No, masakra lekka. No nic, skończymy sobie tu odcinek. W następnym odcinku pokonamy te wszystkie pułapki, te, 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 te lasery, no i tak dalej. Zobaczymy, co kryje się dalej. Tam widzę obraz jeden. Ile już mamy? Mamy dwa. Potrzeba nam cztery. No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie. No i co? Słyszymy się w następnym odcinku z gry SpongeBob. Cześć!